Cześć załoga, z tej strony Ahito, zapraszam Was do kolejnego odcinka kariery przebudowy. Tym razem Borussia Dortmund, czyli bardzo utalentowana drużyna, niestety ma jakieś problemy, że nie może osiągnąć tego mistrzostwa kraju, ale my spróbujemy właśnie pomóc. W tym sezonie bardzo się wzmocnił ten zespół, a wydaje mi się, że jeszcze poszczególne ogniwa trzeba wymienić, żeby ten zespół grał po prostu perfekcyjnie. Widzimy budżet, widzieliśmy, jakie cele mamy do osiągnięcia, bardzo ciężkie, a tu myk, przychodzi Liverpool i mówi, możecie mieć swoje plany, ale Witsel jest nasz. A jednak pięćdziesiąt cztery miliony za gościa, który już ma około trzydzieści lat, to jest naprawdę bardzo duża kwota pieniężna, dlatego za niego zatrudniłem Piotrka Zielińskiego, tak samo jak Jonathana Taha i też Denisa Zakaria. Wiemy, że dużo jest zawodników z Szwajcarii właśnie w Borussii Dortmund i wydaje mi się, że to jest dosyć realistyczny transfer. Zawodnik, który się wybija, który ma potencjał, przechodzi właśnie do Borussii, tak samo jak Lukas Klostermann. Troszkę ciężej do wynajęcia, wyjęcia z Lipska, ale jednak jest szansa, żeby właśnie Borussia go zdobyła. Po siedemnastu kolejkach naprawdę dobrze nam idzie. Pierwsze miejsce w sezonie, więc mam nadzieję, że to utrzymamy do końca. Tutaj możecie zauważyć moją grupę. F C Barcelona, Inter. Wiemy, że Inter nie awansował w tym sezonie, ale tutaj Borussia też zajęła drugie miejsce i nie było już tak bardzo wyrównanie. Teraz możecie zauważyć wszystkich sprzedanych zawodników, tak samo wypożyczonych i zakupionych. Niestety w ćwierćfinale odpadliśmy z F C Barceloną cztery do dwóch w dwumeczu. Naprawdę bardzo ciekawe spotkania, no ale na, dla szczęście dla nas wygrywamy właśnie sezon. Wygrywamy Bundesligę, dwa punkty przewagi nad Bayernem i to z nim spotkamy się w finale Pucharu Niemiec. Naprawdę Piotrek Zieliński był takim kreatorem w środku pola, którego wydaje mi się, że troszkę brakuje w Borussii. Takiego łącznika pomiędzy defensywnym pomocnikiem a środkowymi ofensywnymi piłkarzami, bo jednak Brandt, Reus, Sancho i tak dalej, i tak dalej są fenomenalni w ofensywie, ale brakuje gościa, który będzie im podawał takie prostopadłe piłki, który będzie rozrzucał prawa, lewa i wydaje mi się, że ten zawodnik właśnie idealnie się wpisuje tą, um, ten zespół, który właśnie chce stworzyć. Oczywiście Piszczek tutaj gra z tego powodu, że Piszczek myśli nad zakończeniem kariery, dlatego stwierdziłem, że fajnie by było, żeby ten zawodnik właśnie tutaj mógł zagrać w tym finale, pożegnać się. Widzicie, gra na środku obrony z Tachem z tego powodu, że Hummels był kontuzjowany i też drugi nasz obrońca też był kontuzjowany. Nasze ustawienie cztery dwa trzy jeden, tylko że Zieliński grał troszkę wyżej. A tutaj ustawienie Bayernu cztery trzy trzy z Lewandowskim, Coutinho i to my na szczęście wygrywamy trzy do dwóch, więc niesamowity spektakl w finale Pucharu Niemiec. Zobaczcie tutaj, jak nasi zawodnicy się cieszą, ależ przyjęcie na klatkę piersiową, ale Zlatan Ibrahimowicz i uderzenie po długim rogu. Teraz tu Julian Brandt się cieszy.
Zieliński, przepraszam. Podobne fryzury mają w tej grze. No i tutaj Zieliński po długim rogu właśnie uderza piłkę bramkę, a tutaj nasz defensywny pomocnik, który był wielkim zaskoczeniem, szczerze mówiąc, wydawało mi się, że przez to, że Witsel odszedł, będzie nam brakować takiego gościa do rozwalenia akcji, gdzieś tam tego poziomu mu zabraknie, ale jednak nie, idealnie wpisał się tą koncepcję mojej gry, był bardziej takim zabezpieczeniem, idealnie to wszystko wykonywał. Miał, wiem, wytyczne właśnie przecinanie piłek i to wszystko świetnie robił. Marco Reus w ostatniej akcji dał opaskę właśnie Piszczkowi, żeby mógł podnieść to trofeum. Tutaj Hummels oczywiście wyszedł jako ten zawodnik, który musiał przesiedzieć na trybunach ten spotkanie. No i tutaj możecie zauważyć, jakim ustawieniem odpowiednio graliśmy. Ten Sancho był troszkę wyżej, ale to Marco Reus w tym pierwszym sezonie, trzydziestoletni już Marco Reus, strzelił dwadzieścia dziewięć bramek, dwadzieścia dwa Brandt i czternaście asyst. Sancho miał bardzo przyzwoity sezon, jedenaście na jedenaście, a tu jeszcze przed zakończeniem sezonu Guerreiro niestety odejdzie do Chelsea z tego powodu, że pięćdziesiąt ponad milionów za tego zawodnika to jest bardzo duża kwota, a takim zespołom się jeszcze nie odmawia. Benjamin Henrichs przychodzi do nas z A S Monaco jako prawy obrońca, który może też grać na lewej stronie, ale brakowało mi takiego jednego ogniwa w tym momencie, przynajmniej w tym w pierwszym pół sezonu tego drugiego sezonu. Dawid Selke jeszcze do nas przychodzi, jeszcze Waldemar Anton jako ten środkowy, czwarty obrońca, powiedzmy, nie oszukujmy się, że to właśnie ten zawodnik ma być takim mega zapchaj dziurą w pewnym momencie, bo też może grać jako defensywny pomocnik. My w pierwszej części sezonu zajmujemy pierwsze miejsce, więc wszystko dobrze się układa. Wychodzimy z drugiego miejsca w Lidze Mistrzów. W ogóle co to za grupa? Walencja, A S Monaco, C S K A Moskwa, niby przeciętna, ale te widowiska z Walencją były po prostu niesamowite i zauważyłem, Burkiemu kończy się kontrakt. I stwierdziłem, trzeba jakiegoś lepszego bramkarza. Jan Oblak, sto trzynaście milionów, ktoś powie, nierealistyczny transfer. Zobaczcie na świat, to jest bardzo możliwe. Atletico Madryt nie może nic praktycznie osiągnąć w ostatnich sezonach. Okej, doszło do finału, ale nie wygrało. Ten zawodnik nie jest spełniony. Borussia robi niesamowitą robotę, sprzedaje wielu zawodników i ma pieniądze, więc mogłem pozwolić sobie na zakup tak klasowego piłkarza. I uważam, że stwierdzicie, że to jest realistyczny transfer. Pierwsze miejsce Borussii Dortmund w drugim sezonie, więc obraniamy właśnie Bundesligę. Ale niestety już puchar odpadliśmy właśnie to z Bayernem dwa do jednego po świetnym widowisku, ale niestety to Bayern, czyli były mistrz Niemiec, okazał się lepszy, a my zagramy w finale z Juventusem. Juventus kontra Borussia Dortmund. Wiemy, jak często ten zespół jest w finale, naprawdę. FIFA zrobiła go tak, że on ma właśnie dochodzić w tym drugim albo trzecim sezonie. Albo Real, albo Barcelona, te trzy zespoły najczęściej. Później oczywiście Manchester i tak dalej. W ogóle wyeliminowaliśmy Barcelonę, Manchester United. Tam widzi-, widzieliście, że Juventus miał troszkę łatwiejszą grupę do przejścia, tych poszczególne, poszczególne drużyny w danej rundzie, ale jednak daliśmy radę, pokonaliśmy wszystkich, to my zagramy w finale właśnie z Juventusem. Ronaldo, Aubameyang, Dybala, Rabiot, Arthur, Modric, co to w ogóle za transfery niesamowite tego zespołu i Hummels, który odszedł od nas, chciał do Juventusu, stwierdziłem, okej, Hummels, przyszedłeś tutaj, żeby zdobyć mistrzostwo z Borussią, zdobyłeś, możesz odejść. Mamy Taha, mamy Akanjiego, który jest mega utalentowany. Mieliśmy też młodych, utalentowanych środkowych obrońców i wygrywamy jeden do dwóch. Tak jest, panowie. Brandt i Götze, który z rzutu karnego w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Ostatnia akcja spotkania. Szczęsny fauluje w polu karnym właśnie Götze, a ten strzela niesamowitą bramkę. Zobaczcie tutaj, Julian Brandt, to też była niesamowita bramka, taka... Taki lob z główki, no Szczęsny bez szans, nie oszukujmy się, ale to wykończenie w rzucie karnym, jakie muszą być stalowe nerwy tego zawodnika, że Mario Götze idealnie właśnie umieścił piłkę w bramce w samo okno w dziewięćdziesiątej drugiej minucie. Zobaczcie, jest finał Ligi Mistrzów, remisujecie, możecie dać zwycięstwo swojej drużynie, a wy strzelacie tak ciężki strzał w samo okno. No po prostu niesamowite nerwy i tu Marco Reus może podnieść właśnie to trofeum, a Jan Oblak naprawdę był tym kluczową postacią tego sezonu. To był ten zawodnik, który dał tą jakość, która pomagała właśnie w przodzie, żeby przód mógł atakować, a tył był właśnie bezpieczny i lepiej kontrolować to wszystko, tych środkowych obrońców, tych bardzo młodych obrońców. Sancho oczywiście tutaj może podnieść z tego powodu, że ma najwyższy overall. Brandt dziewięćdziesiąt, wow, dwadzieścia pięć lat, więc jeszcze może się rozwinąć. dwadzieścia sześć bramek, trzynaście asyst, dwadzieścia cztery Marco Reus. Sancho, kapitalny sezon, dużo lepszy, dwadzieścia trzy bramki, piętnaście asyst. Zieliński nie mógł się odnaleźć jako defensywny pomocnik, a w pewnym momencie go bardziej cofnąłem do tyłu. Później znowu dawałem mu ten bardziej kreatora, zdecydowanie lepiej, bo w pierwszej części sezonu miał chyba trzy bramki, jedną asystę. Później miał no dziewięć asyst, więc poszedł do przodu i oczywiście w trzecim sezonie stwierdziłem, no trzeba podnieść tą jakość rezerw jeszcze, żeby to wszystko było wyrównane, dlatego yy, postanowiłem poszukać zawodników z Rosji, z Chorwacji, jak tu widzicie, Dominika, który może niesamowicie rozwinąć się pod skrzydłami takiego bramkarza jak Oblak i stać się za trzy cztery lata właśnie tą kluczową postacią Borussii. No i jak widzicie, szesnaście zwycięstw, jedna porażka, wyjście z grupy z pierwszego miejsca, siedemnaście bramek strzelonych, cztery stracone, bilans trzynaście na plus i oczywiście osiemnaście punktów i to z Napoli w grupie, więc było bardzo ciekawe, ale w pewnym momencie Reus zagadł kontuzję, później e, wyszedł, wypadł jeszcze jeden zawodnik Chyba Sancho i tak stwierdziłem, okej, ktoś go musi kupić. Albo Bayern, albo właśnie Borussia. Dlatego jestem w tym zespole. Jesteśmy mistrzami. Jesteśmy najlepszą drużyną na świecie obecnie. Dlaczego nie możemy ściągnąć tego zawodnika? Możemy, bo on właśnie by przyszedł. Jeszcze kończył mu się kontrakt, więc tak można trochę mo-, można powiedzieć, że za mniejszą cenę, czyli siedemdziesiąt osiem milionów i zdobywamy mistrzostwo, dziewięćdziesiąt pięć punktów, trzeci raz z rzędu mistrzostwo kraju. No i zagramy jeszcze raz finał Pucharu Niemiec po roku przerwy, wracamy, wygrywamy po rzutach karnych, ależ spektakl! Bayern, Borussia trzy do trzech, cztery do trzech w rzutach karnych i Jan Oblak może siąść koło mnie i powiedzieć, spisaliśmy się, to była dobry, dobra praca, ale kolejny sezon to jest naprawdę niesamowite, bo tu może być potrójna kolona, e, korona. Bayern Monachium kontra Borussia Dortmund. Wygrywamy. Piotrek Zieliński strzela bramkę w finale. Wiedziałem, że ten zawodnik da nam tą jakość, którą właśnie brakowało na samym początku w tym pierwszym sezonie. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jak chcecie twój zespół w kolejnym odcinku, napisz w komentarzu, a wezmę go pod uwagę. Cześć!